Siemanko, tu Kosior, a tu kolejny odcinek z gry World of Tanks. Tak, to jest moja pierwsza seria, jaką nagrywam w yy, tym weekendzie. Ale to jest pra praktycznie nie pierwsza seria, a kolejna seria. Lecz pierwszy materiał, jaki nagrywam w tym, w tym tygodniu. We wrześniu. Dobra. Na bitwę już startujemy. Dobra. Ogółem z, z World of Tanks zawsze będę wam nagrywał z kamerką. Zawsze. Bądźcie tego pewni. Znaczy zawsze. Być może możliwe, możliwe jest to, że zawsze yy, to tak nie za bardzo, bo może być tak, że mi się spieprzy kamerka i wiecie. W końcu różnie z tym bywa. Mam mały problem. To właśnie te lagi, co teraz są. Trochę się, tak... Trochę się laguje, ale nie no, ogólnie. To tak co nieco ogarnia się. Tam gdzieś jest wróg. Na sto procent. Powiem szczerze, że nigdzie tutaj jeszcze wroga nie widzę. Ale na sto procent to jest gdzieś tam. Dalej. Tylko żeśmy czasem nie zginęli. Kur... Dobra. Jedźmy. No rusz się. No. Tam jest wróg? Ja go tam nie widziałem praktycznie. Gdzie są ci wrogowie? Aha, tam jest, tam, tam. O, ode mnie dostał? Ja trafiłem? Nie, gdybym ja trafił, to by wyskoczyło mi, że y, przeciwnik oberwał, to musiało boleć i tak dalej.
Hmm. Czemu to tak? A, muszę mieć jakąś tak kamerkę bardziej. Cholera, co jest z tym czołgiem? Czekajcie, podjadę tam. Hmm. Jadę tam. No to ja w takim razie jadę tam, gdzie inni. O proszę, tam jest wróg. Tylko żeby nam się udało go trafić w ogóle. Bo wiecie, jak, jak jest trudno nacelować na nich często. O, już mam, mam go z głowy, bo nasza drużyna go zaraz dednie. Zapewne. Ale co jak co, jedźmy przyjąć wroga bazę. Oczywiście niszcząc czołgi z wrogiej bazy. O, z nami z tyłu był wróg. Wrogi czołg znaczy się. No przeciwnik. No won koleś. Co się patrzy na mnie? No i świetnie oberwałem przez niego w ryj. Przez tego tumana pierdzielonego. Bo przeciął mi drogę, debil jebany. Gdyby nie on, to byśmy mieli pełne punkty zdrowia. Aha. Ja go zabiłem? Nie, to nie ja. Ale wiecie, my się też rozglądajmy. To powinno być gdzieś pokazane na ile na liczniku.
Trafili w amunicję. Mamy szczęście, że nie wybuchła.
Gdzie, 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 co, skąd? Ale skąd? Skąd ten atak w ogóle na nas leci? Zostałem tylko dwadzieścia siedem punktów zdrowia. Gin, skur...
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Już prawie p...
To musiał poczuć.
Gin, skurwysynie.
Wynośmy się stąd.
Kurwa! Cztery punkty mu zdrowia zostały, a skurwysyn wygrał z nami. Ja pierdolę. Nie no to normalnie pech. Nie no to już naprawdę był pech. Cztery punkty... Cztery punkty zdrowia mu zostały, a pierwszy nas zabił. To było po prostu nie, niemożliwe.
Lecz to w sumie z jednej strony możliwe, bo nie zdążyłem w niego strzelić. Bo szybciej we mnie strzelił niż ja w niego. Postaram się teraz wygrać. Zaraz będziemy dołączać na grę. Właściwie my już dołączamy. O, już. Musimy jeszcze chwilę poczekać. Ten czołg jest lepszy od tamtego. Powiem wam tak szczerze.
Do roboty.
Ale ogółem przy tej grze, tak jak przy Ghost Reconie, przydaje się więcej skupienia niż gadania. Powiem wam tak szczerze. No, pchać mnie, pchać. Aha, tam jest, tam jest, tam, tam, zaraz będę miał. Czekajcie, czekajcie, muszę tylko tam podjechać jakoś. Tak, żeby oni mnie nie zabili czasem. Wypierdzielaj, ty co obok mnie teraz. Czekajcie, coś mi się laguje. O ja pierdzielę. Brak odpowiedzi. Chwila, moment. Moment. Zaraz się powinno ogarnąć na sto procent. O, proszę. Szkur. Co jest? Nie mogłem się w ogóle ruszyć przez chwilę. Gdzie oni są? Nie oberwał. O, już tamten zginął, dobra. Czekajcie, jakoś się czasem świeci kurwa na czerwono. O! Nie, to nie ja go zabiłem.
Cholera! Ale jakby nie zauważyć, bardzo ciężko jest ich trafić z odległości. Gdybym mógł zoom sobie przybliżyć, ale środkowy przycisk myszy mi się spierdzielił, więc nie mam tej możliwości, żeby zwiększyć sobie zoomu. Ale żałuję, tak szczerze mówiąc. Gdybym miał na tablecie S P M, no to bym sobie przybliżył już zooma osobiście. Swobodnie. Wypierdzielaj. Może zagramy sobie kiedyś w Need for Speeda. Aha. No jak to? Przecież tu jest... Gdzie? Skąd on nas napierniczał? Skąd? Skurwysyn. Stamtąd musiał. Bo gdzie indziej... Nie, stamtąd na pe- zapewne. Hmm. Nie, no to już jest bez sensu. Ale ja mam powiem, że, że taka gra jest po prostu bez sensu, że co, gracie po to, żeby tylko faila zapierdzielić, czy po to, żeby, żeby umiejętnie grać? Bo pewnie, żeby umiejętnie grać. Tylko mi na razie słabo gra po prostu idzie. I mnie szlak trafia przy tym dosłownie. Znaczy po prostu te gry są już tak skomplikowane, że po prostu to się w głowach nie mieści. Dobra. Zagrajmy sobie teraz z tym czołgiem. Ile mam monet tych niebie... tych srebrnych. Dobra, przygotujmy się do ataku. I właściwie nie wiem, czy wrzucę wam dzisiaj te yy, odcinki planowane, te reszty, bo nie wiem, czy zdążę w ogóle. Bo nie wiem, czy mi net będzie dobrze działał. O. Jedziemy. Mamy taką wielką drużynę, fajną.
No szkur... I pilnujmy się też oczywiście, jak szybko zleciał. Bo z odległości go trafili. Zapewne. A raczej. Gdzie by ich tutaj tak bezpiecznie zaatakować? Aha, tam jest wróg. I zaraz go będę miał. Nie no, w sumie on... Ja pier... Jak szybko mu H P zjechali. Już po nim. Wypier... Spierdalaj. Skąd oni napierdzielają w nas? Dobre pytanie. Ale to jest bez sensu, jak oni nas nawalają, skoro są od nas tak daleko. To jest nie do pomyślenia już. I nie wierzę, że to Polacy ze mną grają, bo spójrzcie na czat. Jak on, po jakim oni piszą. Nie wierzę, że to są Polacy. Czy nie ma ich gdzieś czasem z tyłu? Nie no, z tyłu to ich nigdzie nie widzę. Ale dobra, tak ryzykownie wyjeżdżam na wnętrze. Rozglądajmy się. Jak przyuważymy wroga. Ja pier... Skąd? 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 No kurwa! Ja pierdolę. Nie no, co za skurwysyny. Gdzie oni, kurwa? Skąd oni w ogóle w nas napierdalali, że zabili? Dobra, już kończę nagrywać. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Akurat mi się chyba zawiesił. Nie. Dobra, kończę nagrywać. Do zobaczenia w następnej serii.